Cześć, witajcie z tej strony Cel Game i witam was w odcinku, w którym pokażę, jak zainstalować Winter Moda do TruckersMP. Więc tak, pierwsze, co musicie zrobić, to wejść na stronę TruckersMP. Link do niej będziecie mieli w opisie. Tutaj schodzicie do Euro Truck Simulator 2 i klikacie w ten oto link lub od razu po prostu do Free Download. Lub jeżeli chcecie, to możecie oczywiście wolną od reklam pobieranie, ale to kosztuje dolara, ale jeżeli chcecie za darmo, to po prostu free download i pobieracie plik. Jeżeli chcecie, możecie pobrać jeszcze dodatkowe mody, bo ten oto jest wymagany, bez niego nie będzie wam działać i możecie pobrać te opcjonalne mody, jak na przykład oszronione opony. Więc jak to już pobierzecie, będziecie to wszystko mieli w folderze pobrane. Więc co teraz musicie zrobić, żeby to działało? Dokumenty ets2mp i tutaj musicie utworzyć nowy folder o nazwie mod. Po utworzeniu tego foldera pobrane pliki przenosicie do tamtego folderu. I tutaj macie te pliki. Więc teraz po prostu wchodzicie do gry jak normalnie. Wchodzicie do gry.
Coś ścięło. Ale normalnie będziecie mieli już działającego moda. O, dobra, wyrzucił mnie z serwera. Ale jak widzicie, wszystko działa, jest zima. Więc to, co chcieliśmy uzyskać. Dziękuję za obejrzenie tego oto poradnika. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie subskrypcję i lajka, żeby jak najwięcej osób zobaczyło ten poradnik. I jeżeli wam coś nie działa, to możecie napisać w komentarz i albo ja, albo ktoś wam pomoże. Dziękuję za obejrzenie tego materiału.